Hej, już wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W kolejnym vlogmasie. I dzisiaj będziemy mieli taki serii świąteczny, bo ubieramy choinkę i pieczymy pierniki. Ogólnie to mamy jeszcze piątek, ale ponieważ już dzisiaj wyciągam choinkę, no to już dzisiaj zaczynamy. A już sobie pięknie wyciągam. Idę teraz poszukać skrzynki, na której ona stoi, a jutro będziemy dokończać ubierać choinkę. Okej, hejka, witam już was w sobotę. No i tak właśnie wygląda w rozpuszczonych włosach. I choinkę sobie już postawiliśmy na tym, nie wiem czy to widać, na tej skrzynce i stwierdziliśmy, że w tym roku nie ubieramy wszystkimi babkami, żeby <coughs> przepraszam, żeby na to nie krasić, tylko po prostu naturalnie trzy pierniczki i um, pomarańcze z kościkami, lub jakieś cukiereczki może jeszcze. A dobra, teraz lecimy z otwieraniem kalendarza adwentowego. Tutaj już mamy szesnastkę. Tutaj mamy już szesnastkę. Ja nie wiem, jak ten czas szybko leci. Tak, ale na szczęście u mnie już minęły takie najbardziej um, straszne sprawdziany kartkówki, wszystko. Teraz mam tylko dwa sprawdziany we wtorek z angielskiego i z historii, ale to raczej będzie git. I w środę mam z audycji w szkole muzycznej. Ale to myślę, że się nam uda ogarnąć i tak już um, potem już nie mam skrzypiec, więc już mam tak luźniej, że już nie muszę um, jakoś się stresować nawet. E, strasznie, strasznie. Dobra, tutaj mam szesnastkę. Tak sobie otworzę. Zobaczyłam. O, różowy i to jest ten ciemniejszy, który bardziej lepiej barwi. Nie wiem, tak mi się wydaje. Okidoki. No jest już tak lekki ten kalendarz, że sobie nawet nie wyobrażacie. No dobra. Teraz ogólnie to muszę się ubrać. Nie wiem, co sobie założyć, ale ubrę jakiś sweterek i będzie git. Okej, wróciłam już ze schodki. No i teraz będziemy sobie jedli obiadek, potem pieczymy pierniki. A ja się jaram, jak widać. Um, teraz jeszcze sobie troszkę może pogram na skrzypcach kolendy. I w sumie tyle. Okej. I sobie teraz robię właśnie takie pomarańcze z goździkami na choinkę. Mam tutaj cały sprzęt przygotowany, więc zabieram się za robienie i jak będę gdzieś tak w połowie, no, no nie, jak będę po prostu miała etapy tego, to wam będę pokazywać. Okidoki, w miarę już mi to idzie. Nie wiem, dobrego jeszcze to mam chlebuś, dlatego idziemy właśnie nam piknąć, jak pewnie słyszycie, więc idziemy go wyłączyć teraz.
Ogólnie vibe świąteczny byłby lepiej, jakby był serio vibe świąteczny, bo za oknem wygląda to tak. Super, no nie? Jest mało vibe'u świątecznego, aczkolwiek mam nadzieję, że wieczorem to się nadrobi, że wieczorem będzie, tak wiecie, fajnie zimowo. I on się dopiekł. Chyba tak. Zobaczymy, co z tego będzie w ogóle. Prezentuje się on tak. Jeżeli chcecie przepis, przepis, to dajcie znak w, dajcie znać w komentarzach. A ja teraz wam pokażę, ile już tego zrobiłam. Ogólnie to większość już zrobiłam na choinkę. Więc tak, to już na choince. Trochę tego mam jeszcze z tyłu jest troszkę. Tutaj mam jeszcze dwa, więc nawet, nawet, nawet mi to idzie. Dobra, ogólnie to zrobiłam wystarczająco, bo tutaj mam już ich troszkę i na choince mam już dużo, a jeszcze pierniki i będę robiła cynamon. Tylko muszę kupić cynamon. No, goździki. Prawie zużyłam wszystkie. Y, tutaj tych pomarańczy zostało dużo, ale to będą jeszcze na główną choinkę. I ogólnie gdzieś jeszcze na ozdobę. Więc dobra, ja to teraz przywieszam. Muszę sobie ołówek umyć. Ja to teraz przywieszam i potem będziemy ogarniać w moim pokoju. Będziemy dobierywać, do, dobierać choinkę i zaczniemy już chyba piec pierniczki, albo zaczniemy ubierać cały dom. Jaka się jaram, że już taki vibe świąt, tylko za oknem niestety nie ma takiego vibe'u. No ale cóż. Dobra, lecimy. Choineczka pomarańczka mi pięknie ubrana. Teraz jeszcze popatrzymy sobie tutaj do tych ozdóbek świątecznych, bo mamy tutaj całe pudło, jeżeli chodzi o choinkowe. Mam tutaj takie nalepki i nie wiem, czy je przykleić. A może sobie oszczędźmy. Mam taki fajny świetniczek, który już nawet wiem, gdzie go położę. Ale dobra, teraz lecimy z Clean With Me. Robimy e, efekt przed i po. Lecimy. Mój pokój przed, po, przed posprzątaniem wygląda tak, czyli tragicznie. Więc teraz zamykamy. Trzy, dwa, jeden.
Uwierzcie, że o wiele lepiej to wygląda. Teraz sobie ogólnie przeglądniemy, jakie mamy ozdoby do, na cały dom. Okidoki, teraz już będziemy piec pierniczki. Znaczy na początku musimy przygotować do pierniczków. Tutaj mam oksiki. Ym, pięknie. Będę tak, będę raczej chodzić. Ubrałam je tak po prostu dla fanu i na miniaturkę będziemy robić. Dobra, mamy tutaj fartuszek, który nie jest mój, tylko moja mama go dostała. I musimy go tutaj tak spiąć. Ja właśnie nie wiem jak. Na ile. Chcę to za... Dobra. Testing. Nie wiem, na razie na kokardkę zawiążę. Pyk. Trochę mocniej. Dobra. Właśnie nienawidzę takich fartuszków. Miałem taki mój pomarańczowy, to... Tylko z tobą być chcę. Teraz będzie za mały. Dobra, tak zostawiam. Teraz jeszcze z tyłu musimy to spiąć. Ale to już będzie mniejszy problem. Dobra, jednak te słowa cofam. Dobra, czy jest git? Jest git. Oczywiście moje oksiki. Uwaga. Czekajcie. Uwaga. Pięknie wyglądam. Ogólnie to piszę tu: rzuć wszystko i chodź w góry. Idziemy w góry. Dobra, nie. A więc tak, ja ogólnie, ponieważ nie chce mi się czekać, żeby w lodówce to siedziało. Znaczy nie wiem, czy tutaj też trzeba.
Tak, na piętnaście minut do zamrażalki. Nienawidzę takich pierników. W sumie to zawsze takie są. Ale te z mojego przepisu to trzeba pół godziny, żeby siedziało w tym. W zamrażalce. Dlatego z takiego przepisu właśnie robimy. Piszę, że właśnie do miski robimy ciasto włóż na piętnaście minut, rozumiecie to? Aż piętnaście minut można czekać. Nie wiem, jak to można. Ale cóż, i... I um, ja ogólnie nie dekoruję pierniczków. Jak byłam młodsza, to dekorowałam, teraz po prostu stwierdziłam, że bez sensu, bo to po prostu smak psuje. Ale teraz robimy wielki opening. Ogólnie to drugi rok. Drugi rok będziemy robić te pierniczki. Wyciągamy jakby ciasto. Dlatego jest foremka do kolekcji. Tego już chyba mam. Właśnie sprawdzimy sobie, jakie mamy foremki. Nie wiem, gdzie mamy foremki. Chyba na dole. Tak, na dole. Albo nie. Sprawdźmy. Sprawdźmy. Nie ma. Dobra. Ogólnie to stąd znika wszystko za trzy, dwa, jeden. I tak się to prezentuje. Tutaj zostawiam rzeczy, bo tutaj będziemy pierniczki piec, dlatego teraz musimy to wyczyścić. No, mm, więc bierzemy sobie szmatkę i musimy to wyczyścić, by było higienicznie. Pyk, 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 pyk. Upsi! Na razie, tak jak widzicie, robimy dopiero przygotowania do pieczenia pierniczków, bo nic nie jest takie łatwe. Teraz na sucho szmatką wycieramy. Pięknie. Dobra. Yy, tutaj będzie się najmniej działo. Ale dobra, idę po ten przepis. Nie wiem, co do tego jest potrzebne. Sposób przygotowania do, do miski wsyp mieszankę do pierniczków. Daj masło i jajko. Całość zgnieciono. Dobra, masło. Wyciągniemy masło. Masło jednak jest tutaj. I jajko. Masło i jajko. Czyli jedno jajko. Bo z liczby pojedynczej. Dobra. Pięknie. Zawsze się boję, że stłuczę je. Dobra, uwaga, uwaga.
Nie, to jest problem. Nie, i tak nie ma problemu. Dobra. Dobra, co mamy dalej? Pierni... Aha, blaszkę. Dobra, pyk, pyk. Ogólnie to napiszcie w komentarzach, czy wy dekorujecie pierniczki, bo ja nie. <laughs> Ogólnie to ona jest jeszcze ciepła, bo ona siedziała w piekarniku na te... Na te, na te, na te... Na ten chleb. Um, więc no, ale trudno. Papier do pieczenia. Dobra, więc ja wykładam. Ogólnie to ja kiedyś nie umiałam um, tej folii aluminiowej, tak wiecie, urywać. I zawsze nożyczkami ją urywałam. A teraz już umiem. Więc każdy w życiu robi postęp. Dobra, to jest gotowe. Ja to kładę na ziemię i czekamy na zrobione pierniczki. Dobra, co dalej? Piekarnik nastaw na sto siedemdziesiąt pięć stopni Celsjusza bez termobiegu. Słodne ciasto podziel na połowę. Jedną część włóż do lodówki, drugą je rozwal naciągnij bez odległości jako czyni. Słońce zawału mógł za pomocą formy wyciągnąć pierniczek używając nożewki, żeby pogrzewać piekarnika i pieczywo zaleceń około dziesięć minut. Nie należy spożyć surowego ciasta przed upieczeniem. Dzisiaj to testujemy. Nie no, żartuję. Pysznej zabawy. Dziękuję! Dobra, umyję kuchenkę, bo mi się nudzi. Plum, plum, plum. Plum, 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 plum. Plum, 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 plum. Plum, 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 plum. Ogólnie to bardzo się cieszę, bo już większość moich trudności minęło. Czyli takie rzeczy jak sprawdziany, egzaminy. Teraz mi zostało, tak jak mówię, tylko dwa sprawdziany, historia i angielski. I została mi kartkówka z audycji, która nie wiem, czy się odbędzie nawet. Więc no, bardzo się cieszę.
Dobra. Nie wiem, czy nastawiać już to. Czy nastawiać już piekarnik, ale chyba nie. Nie wiem do jakiej miski. Dobra. Więc ja teraz czekam na mamę. Zaczynamy piec. Ja się cieszę, że już kurczę grudzień, święta. No, bardzo się cieszę po prostu. Dobra, ogólnie to ja właśnie poszłam sobie po foremki na pierniczki. Um, ogólnie to nie wiem, gdzie są. Muszę je poszukać. Ale dobra. Jestem... Yy, dobra. Mm. Co ja gadam w ogóle? Dobra, szukam i pokażę wam, jakie mam to formy, a mi się chce spać. Ostatnio kupiłam sobie takie nowe i przedstawił się tak. Stoi bałwanek, konik na biegunach, reniferek i misiu i raczej tylko to będę robić i może jeszcze te gwiazdki. Więc widzimy się już na pieczenie pierniczków albo jak będziemy czekać te piętnaście minut. Okidoki, ciasto z pierników jest już w zamrażalce. Nie pokażę wam, bo jestem dziś może na głęboko. Tutaj mamy przygotowaną już mąkę i będziemy zaraz formować. piętnaście minut. Czekamy. Jest to wyciągnięte i twarde jak kamień. Otwieramy. Ogólnie to mało go wyszło. Ojć. Ojć. Mniej więcej wyciągnęłam. I teraz rozdzielam to na pół i wkładamy połowę do lodóweczki. Widzimy się już na wykrawaniu. Bierzemy mąkę i posypiemy troszeczkę tutaj ym, na stół. Więc lecimy z wykrawaniem. Siemano, ja jak widzicie już sobie wykrałam pierniczki, zrobiłam już siedem pierniczków. Na razie robię tylko takie kształty, potem zobaczymy, może zadziałamy coś innego. Więc widzimy się, jak już będziemy wkładać do piekarnika. Okidoki, już mam pierwszą turę i wkładamy do piekarnika. Ja mam trochę traumę, jeżeli chodzi o wyciąganie pierniczków. Ale no trudno. Oj. O. Dobra, teraz ustawimy jeszcze czas. dziesięć minut. Poszedł. Okidoki, pierniczki, druga tura już jest w piekarniku, dlatego ja teraz mam chwilę czasu dla siebie i pójdziemy robić kolację. Pierniczki nam się już zrobiły i teraz zrobimy testing. Tutaj mam takie gorsze, których nie wierzę na choinkę. Na przykład taki, więc testujemy.
Przepyszne. Bardzo polecam ten przepis, bo serio są przepyszne. Więc ja już zjadłam kolację. Teraz lecę się myć i widzimy się już za chwilę. Okej, ogólnie to pierniki wszystkie mam tutaj. I teraz będziemy je układać na choineczkę na specjalnych zawieszkach. Pięknie. Ogólnie to na moją choinkę jeszcze dam te inne bombki, pokażę wam. Tu się ona tak. Jeszcze dam te inne bombki. Ja teraz um, zakładam te cośki na to i lecę się myć, więc ogólnie to w tym filmie byłoby to, w tym vlogmasie, ciągle się mylę. W tym vlogmasie byłoby to na tyle, jeżeli wam się podobają takie filmy, to zostawcie łapkę w górę. Według mnie, jak na razie od początku, jest to najciekawszy vlogmas, najwięcej się, najwięcej się w nim dzieje, dlatego zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli wam się podobają takie filmy. A ja właśnie, tak jak mówię, lecę się myć. Pa!